Sprzyja i daje wam to, co, czego potrzebujecie? Jesteście tego świadomi?
Często jest tak, że jakieś tak puzzle tak się zgrywają, że sama gdzieś tam może tego nie planowałam do końca, a to się jakoś tak wspólną całość łączy i coś fajnego się kreuje z tego.
Mhm. Mhm. Zgadza się?
A nie, nie, nie łączy to się bardziej tak, że człowiek jest właśnie albo taką osobą, która z tą szklanką porówna, nie?
Raz, raz.
Do połowy pełna albo do połowy pusta. Bo jak mam do czynienia z osobami takimi ciągle, co są tacy, wiecie, zdołowani, to oni nigdy nie widzą tego, że, że coś im sprzyja.
Mhm.
Że, że no nie wiem, dzisiaj masz trzy schodki, a mogłeś mieć pięć do pokonania, nie? I, i to tak bardzo często się odbiera.
Czy uważacie, że i czy czujecie to, że świat wam sprzyja? Czyli czy to, co robicie i to, w jaki sposób myślicie, postrzegacie siebie, świat, ludzi, yy, czujecie, że świat wam pomaga, dodaje wam tu, tam. Czy jednak idziecie tak ciężko i tak pod górę i te kłody ten świat wam rzuca cały czas? Jak patrzycie? Z jakiej perspektywy? Oczywiście nigdy nie jest cały czas tak samo. Czasami jest trudniej, czasami jest gorzej, ale jakie macie postrzeganie? Czy postrzegacie siebie jako osobę też wartościową, która zasługuje?
No, w ogóle myślę, że tak, że e, nie myślałam jeszcze pół roku temu, że mam taką możliwość być razem, tak?
Mhm.
I no jeden rok o, o, temu myślałam, że o, mam nadzieję przeprowadzić się do Polski, tak? E, to było bardzo dużo różnych dokumentów, wizy, żeby <laughs> tak, to było bardzo ciężko.
Dużo spraw, żeby ogarnąć, tak?
I w kwietniu już wszystko a, miało taki sens i już było tutaj, ale nie było sensu, co robić dalej.
Mhm.
Bo e, <laughs> jeszcze złe mówię, ale rozumiem, tak, jeszcze mam dziecko i trzeba iść do szkoły, trzeba szukać pracy i to takie było <laughs> bałagan tak w głowie.
Mhm. Mhm. Burza.
Ale teraz, e, jeżeli zobaczyć, co było, to rozumiem, to jeden krok, drugi, trzeci i więcej możliwości, ale trzeba ruszyć, coś zrobić i w ogóle w wyniku jestem tutaj.
Tak jest. Mhm.
Tak.
Tak jest. E, tutaj na początku wrzuciłem Wam taki właśnie wstęp. Zacznijmy od początku, to nazwałem. I tam są te pytania. Czy rozmawiasz czasem ze sobą? Czy zauważasz w sobie, co ci nie służy? E, jaki jest cel? Po co tu jesteś na ziemi tej? Czy macie wy już w swojej głowie jakąś swoją misję i tego, czy wiecie, po co wy tu jesteście? Nie tu na szkoleniu, tylko tutaj na ziemi. Czy zadawaliście sobie takie pytania?
Codziennie.
Codziennie. <laughs> Co ja tu robię? <laughs> No i, i dlaczego ja o to pytam? Bo yy, dla mnie istotnym jest elementem to, w jaki sposób, jaką filozofię wyznaję i to, w jaki sposób postrzegam świat, no bo ja później taki świat przedstawiam ludziom. I nawet jeżeli zamykając się tylko, jeśli chodzi o świat ruchu, no to nie znam osoby w bliskim otoczeniu tutaj, która by miała podobne podejście i podobnie robiła jak ja. W kwestii uczenia ludzi, w kwestii mm, pokazywania ruchu, świata, świata ruchu. Więc chciałbym, żebyście dzisiaj na przykład jak wrócicie, yy, trochę posiedzieli nad tym sobie. Z pół godzinki, zacznij, przeczytajcie ten, zacznijmy od początku, zastanówcie się nad tymi pytaniami, yy, bo możliwe, że dojdziecie do takiego wniosku, że wy pragniecie czegoś innego. Że może wy nie chcecie uczyć innych, że może to jest tylko taka część waszej drogi, która, e, którą idziecie, a tak naprawdę może wasza dusza pragnie czegoś innego. Bo wracając jeszcze do tej duszy i do tego, jak rozpracować to pytanie, bo bardzo często zadaję to pytanie w momencie, gdy mam osobę, która, można powiedzieć, trochę jest na wyższym poziomie świadomości niż większość osób, bo zazwyczaj jak zadam takie pytanie komuś, kto by przyszedł tutaj tak z ulicy, no to dusza, jak, o co chodzi? Więc y, trzeba wiedzieć, komu też te pytanie zadać, natomiast nadal ci ludzie, którzy rozumieją te pytanie, nie do końca wiedzą, jak mają na nie odpowiedzieć, bo nie do końca wiedzą, jak sobie zadać je. Więc jak sobie zadać to pytanie? Przede wszystkim y, pomyślcie o tym, że macie już wszystko w świecie materialnym. Nie ma nic, czego by wam brakowało, czyli obfitość ponad miarę. Niczego ci nie brakuje. Masz wszystko, jeśli chodzi o y, podstawowe rzeczy, a nawet ponad. Więc czego wtedy zapragniesz, właścicielu?
Jeżeli masz wszystko to, co ten świat już daje, no to co będzie chciało? Coś, co nie jest materialne, co, czego, co nie interesują pieniądze, nie interesuje świat zewnętrzny, ale to jest w nas. Więc co będę chciał wtedy? Co będzie chciała moja dusza?
Może ja powiem. Ja generalnie mam misję, bo, bo ja tak siedzę cicho, bo tak się trochę zmulony jestem.
Słucham?
Ja generalnie moim zadaniem i celem na ziemi jest pomaganie ludziom, tak, przywracać do zdrowia. Robię to od dwóch lat e, z dobrym skutkiem <laughs> i po prostu chcę, żeby wszyscy ludzie byli szczęśliwi. E, generalnie e, uświadamiać ich. E, e, wiele, wiele metod do koszyka wrzucam treningowych, nigdy nie idę po prostu klatki na oczy, ketle najlepsze i tak dalej, i tak dalej oczywiście. Ketle, tak jak ci kiedyś mówiłem na tym kursie. Ja potrzebowałem tylko ketli, żeby pozbyć się kompleksu względem właśnie balusiów i tak dalej.
Mhm.
E, to się udało, bo balusy z Zielonej Góry. E, e, i, I właśnie to się udało, nabrałem dzięki temu pewności siebie, więc jak gdybyś mnie kiedyś zapytał moich nauczycieli, na pewno by się tam znalazł na tym miejscu, ponieważ wtedy mi bardzo otworzyłeś oczy na, na w ogóle na prowadzenie biznesu, tak jak Grzesz, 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 Grzesiu, jak?
Mhm.
Grzesiek.
Grzesiek tamten, on też, też
Mhm.
Mhm.
właśnie. E, I teraz, teraz moim zadaniem, e, tak jak powiedziałeś, ty mi pozwoliłeś się odbić wtedy od czegoś i tak jak mówiąc nieskromnie, to mam troszkę tam tak obficie w życiu, tak? Bo, bo ja na nic nie narzekam generalnie.
Mhm. Mhm.
Stać mnie na przyjazd tutaj, stać mnie na kurs takfitu za trzy tysiące w przyszłym miesiącu i tak dalej, i tak dalej. E, mam siłownię, mam swój klub w domu.
Mhm.
Mam dziesięć osób dziennie. Około, nie zawsze, ale mam około dziesięć osób dziennie. E, jeden trening ze mną to sześćdziesiąt złotych, trwa trzydzieści minut, więc ja na brak pieniędzy nie narzekam. E, I wakacje były było gorzej. E, I po prostu ja chcę, żeby ci ludzie, ja ich inspiruję, ja nie ukrywam. Ja jestem znany w moim mieście, praktycznie znają mnie wszyscy, już teraz, naprawdę po dwóch latach.
Mhm.
Mam ambicje i aspiracje do bycia jednym z najlepszych trenerów w Polsce. Wcale tego nie ukrywam.
Mhm.
Dzięki tobie, bo, bo już teraz wiem, że ja się nie muszę tego wstydzić.
Mhm. Mhm.
Jestem dobry w tym, co robię, jestem naprawdę dobry, chcę być jeszcze lepszy. Potrzebuję dzisiaj, znaczy dzisiaj na tym kursie potrzebuję tylko i wyłącznie praktyki i techniki, twojej oceny, znaczy umie-, twoich umiejętności.
Mhm.
Tego potrzebuję, bo chcę, żeby znowu tak jak wtedy przyjechałem po ketle, dzisiaj chcę tylko konkretnie ruchu.
Mhm.
Tego potrzebuję.
Wiem.
Więc, więc, <laughs> więc moją misją jest naprawiać, pomagać ludzi, inspirować ich. Tak jak mnie nauczyłeś o wodzie, niesamowity kurs. E, tak jak Ci powiedziałem właśnie na, na dzień dobry, że, że to też sprawia, że kiedy przychodzi ktoś do mnie na rozmowę, e, rozmowę, no ten wywiad cały, tak i tak dalej, pytanie, wodę, tak, jak ile pijesz wody i standardowo, tak jak było na tym kursie, e, twoja waga ciała razy trzy dzielone na sto. No kilka takich rzeczy, tak jak też powiedziałeś, tam jak na tej ostatniej lekcji było, połowy nie pamiętam z tego, ale pewne rzeczy pamiętam, e, i, i kurs o wodzie był niesamowity i ja po prostu inspiruję ludzi, tak?
Mhm. Mhm.
Pamiętam wtedy, jak pisaliśmy sobie wtedy, mm, tych, tych, jaki powinien być trener. Wróciłem sobie do tych notatek, nie? To jest super sprawa i, i faktycznie I faktycznie w tą stronę poszedłem i jestem inspiracją dla ludzi.
Super.
Jestem. Nie, mówię, no nie, nie chcę też robić siebie jakiejś gwiazdy, nie wiadomo jakiego, nie o to chodzi, ale też nie będę sobie umniejszał. Naprawdę bardzo dużo się zmieniło przez te dwa lata.
Super. Cieszę się. Więc odpowiedziałeś sobie trochę na pytanie, czego pragnie twoja dusza, bo tak na dobrą sprawę to y, wszystkie nasze dusze pragną tego samego. I to jest to, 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 co ty powiedziałeś. Czyli w momencie, gdy macie już wszystko i niczego więcej nie potrzebujecie, to jedynym waszym, waszą chęcią jest tylko i wyłącznie dzielić się i pomagać innym. No bo co możesz więcej? I w momencie, gdy dojdziesz do tego, że ty nie musisz mieć wszystkiego tego z zewnątrz, a możesz już robić to, co jakbyś to miał, daje ci dużo więcej mocy, bo moc umysłu to jest taka, moc duszy <laughs> jest nieograniczona. I my głównie korzystamy z tej małej, małego procentu mocy, czyli zarządzamy umysłem i w większości rzeczy patrzymy umysłem. Dlatego te słowa w radio nie dochodzą do nas i nie bierzemy ich za to, że to jest odpowiedź na moje pytanie, które przysłał mi wszechświat przed chwilą, tylko umysłem bierzemy i zaczynamy programami, które gra, wgrali nam rodzice, szkoła, telewizja. Yy, zaczynamy to postrzegać. Świat postrzegamy poprzez programy, które mamy wgrane w głowie. No i przychodzimy w pewnym momencie na, do swojego, w swoim życiu do tego, że chcemy się odklejać od tego, że nie chcemy w to wierzyć, że nie chcemy mieć takich przekonań, że nie chcemy tak myśleć. I to jest ten czas wtedy, kiedy się odradzamy na nowo troszkę. I jak to y, powiedział jeden z takich moich nauczycieli też, właściciel wrócił. I popatrzcie na swój dzień i ile rzeczy wykonujemy nawykowo, bez całkowitego myślenia, oddajemy w ogóle. I robię to, to, nie służy mi nawet to, ale to robię, bo to znam. I nie chcę tego zmienić nawet. I ten właściciel, który siedzi w nas, on jest taki cichutki do momentu, gdzie nie damy mu możliwości, żeby się wypowiedział. Jeżeli nie damy mu możliwości, żeby się wypowiedział, to on nie będzie natarczywy. Nie będzie ten głos głośny, nie będzie ten głos twój serca, duszy, jak zwał, tak zwał. Nie będzie cię prowadził, bo jest zagłuszony wszystkim innym, co jest wkoło. No i trzeba znaleźć teraz metodę, jak dokopać się do źródła. Czyli jak słyszeć ten głos osiemdziesiąt procent w ciągu dnia, a nie tylko dziesięć, dwa lub mniej procent w ciągu dnia. I w momencie, gdy kierujemy się tym wewnętrzną energią, tą wewnętrzną misją, tym wszystkim, no to zaczyna się dziać to, co ja na przykład robię teraz z wami. Bo to wszystko to, co się wydarzyło i to, co się dzieje tutaj, jest głosem mojej intuicji, która poprowadziła, masz Mirek tą wiedzę, musisz to robić.
Chociaż też walczyłem z tym, że ach, jeszcze tak z rok, ja się dowiem tego i tego i wtedy już będzie wszystko kompletne. A Michał pisze, kiedy ten kurs w końcu? I pomimo tego, że w momencie, gdy stwierdziłem, że okej, robię to, nie mam tego kompletnego i nawet jak przez wami przez te pięć dni będę pracował, to ja i tak po tych pięciu dniach stwierdzam, że sobie, ojejku.